W dzisiejszym słowie mamy taką dwoistość. Z jednej strony u proroka Amosa Pan Bóg piętnuje ludzi, którzy wyzyskują biednych, którzy wzbogacają się kosztem innych i mówi, że ci biedni nie będą zapomniani. Natomiast święty Paweł w liście do Tymoteusza mówi nam, że mamy mieć postawę zupełnie przeciwną. On zachęca nas do takiej hojności. Mówi do chrześcijan, aby wszystkie modlitwy zanosili za wszystkich ludzi, za królów, za panujących, za rządzących, ponieważ Chrystus umarł za wszystkich i chce, żeby każdy, ale dosłownie każdy człowiek był zbawiony. I to jest takie niesamowite, że ma, w nas również ma się pojawiać właśnie ten moment takiej hojności i takiego spojrzenia, że nie wykluczamy. My jako chrześcijanie nie możemy wykluczać nikogo ze zbawienia. Pytanie, czy chcesz, żeby każdy, dosłownie każdy człowiek był zbawiony?